25 370 zł zebrano podczas aukcji dzieł sztuki, jaka miała miejsce online i w Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu. Pod młotek trafiło blisko 40 prac autorstwa różnych artystów, którzy zdecydowali się je nieodpłatnie przekazać. Licytowane były m.in. dzieła Mariana Ruzamskiego, Ryszarda Mrozowskiego, Marka Saka, Bożeny Wójtowicz-Ślęzak, Macieja Majewskiego, Piotra Rędziniaka, Michała Smułki, Bogdana Ptaka, Grzegorza Wójcika, Katarzyny Miller, Marii Bobrowskiej czy Stanisława Dziubaka. Wśród najwyżej wylicytowanych były prace Ryszarda Mrozowskiego.
Myślę, że całkiem nieźle, jeżeli chodzi o zebraną sumę. No ja chcę wszystkim podziękować, którzy przyszli, licytowali, zapłacili. No bardzo mnie cieszy również to, że jednak ta tarnobrzeska sztuka, mam tu na myśli chociażby czy Mrozowskiego, czy Ruzamskiego, dalej są ci koneserzy, którzy za tym tropią, prawda, i mogli sobie dzisiaj to nabyć. No niektóre naprawdę to było kilka prac, które, no, ja powiedziałem, miałem telefony z kilku miejsc w Polsce. Kilka prac było naprawdę, jeżeli chodzi o rynek aukcyjny, wybitnych. One akurat nie poszły najdrożej, no ale to jak powiedziałem, ludzkie gusta, z którymi się nie polemizuje.
Wśród licytujących znalazł się były prezydent Tarnobrzega Dariusz Bożek, który na aukcję przyszedł razem z żoną i zamiarem nabycia tylko jednego obrazu. Zakupili 6.
Był taki obraz pana Gerby. Specjalnie przygotowywaliśmy się, żeby go kupić. Udało się. I szczerze powiem, że za stosunkowo niewielką kwotę, więc jesteśmy tym bardziej zadowoleni. No ale że przy okazji było kilka naprawdę przepięknych prac, doszliśmy do wniosku, że warto naszą kolekcję wzbogacić o chociażby kolejny obraz pani Bożeny Wójtowicz, pana profesora Piórkowskiego, więc myślę, że dzisiejsza aukcja jest dla nas udana. Doszliśmy też do wniosku, że być może na kolejnej aukcji, jeżeli takowa będzie, a mam nadzieję, że będzie, może coś uda się z naszej kolekcji przynieść.
Cała pozyskana z licytacji kwota została przeznaczona na zakup rysunków Jana Matejki Hetman Jan Tarnowski, które są już w zbiorach muzeum. Każdy, kto wziął udział w aukcji i zakupił jakiś obraz, zostanie uwieczniony jako sponsor nowego nabytku.